Halo, witamy Państwa. Dariusz Szpakowski wraz z Włodzimierzem Szaranowiczem zapraszamy na spotkanie towarzyskie.
B V B gehen. Und jetzt die Startelf von Borussia Dortmund.
Nowy stadion Arsenalu Emirates Stadium robi kolosalne wrażenie.
Tak, to jeden z tych, Darek, najbardziej nowoczesnych stadionów świata, ale mnie osobiście jeszcze bardziej podoba się, co zrobiono ze starym stadionem Highbury. Został on przerobiony na biurowiec, apartamentowiec, a w miejscu murawy mamy teraz mały park z alejkami, który nazywa się Highbury Square.
No, miło by tam było mieszkać. I nieprawdopodobna obrona. Piszczek. Sven Bender. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. Flamini. No można powiedzieć, że od momentu przeprowadzki na Emirates Stadium jest jakaś klątwa nad Arsenalem.
Tak, na Highbury chyba wiod...
Czy jest szansa? Piękna interwencja. Rzut rożny dla Arsenalu Londyn. Ma tam miejsce na dośrodkowanie. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Santi Cazorla! Nie udało się! Słupek, a piłka opuściła boisko. Reus. Wspominałem, Włodek, o klątwie, która spadła na Arsenal, jak przeprowadzili się na nowy stadion.
No może, Darek, nie całkiem klątwa. Wprawdzie nie ma tytułu od dwa tysiące szóstego roku, ale jeżeli kończy się sezon na trzecim miejscu w Premiership, to chyba nie jest tak źle.
Sędzia pokazywał grać dalej, ale faul był ewidentny, nie zapomniał o nim.
Tak, i teraz słuszna decyzja, żółta kartka.
Wilshere. Welbeck. Blisko już do bramki. No, brawo dla bramkarza, nie wypuścił piłki z rąk.
Shinji Kagawa. Próbował wślizgiem. Wilshere. Danny Welbeck. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Czy to wykorzysta? Wybili piłkę, ale będzie rzut rożny. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. Robi się niebezpiecznie. Próbował, ale nie udało się. Wilshere. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Welbeck. Wilshere. Sven Bender. Reus. No, ucieka obrońcy. Dobrze powstrzymany strzał zawodnika z pola. A teraz Sanchez. Alexis Sanchez. Dobrze, uwolnił się spod opieki. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. Marco Reus. Źle zagrana piłka i jest out dla przeciwnika. Nacho Monreal. Per Mertesacker teraz. Alexis Sanchez. Dobrze, wygrał to starcie. Casio. Gundogan. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Brawo, gol! Teraz Sanchez. Wilshere.
Flamini. Welbeck. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Santi Cazorla. Wspaniała wrzutka! O, bardzo dobre dośrodkowanie, ale to obrońca wygrał walkę o piłkę. A teraz Sanchez. Czy to wykorzysta? Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy. I za chwilę Arsenal Londyn wykona rzut rożny. Casio przyjął i odgrywa z powrotem. Czy to wykorzysta? Jest okazja! Ależ piękna bramka! Brawa, w powtórce widać, jaki ma kunszt piłkarski.
Masz rację i jeszcze dodatkowo spryt, tu nie liczyła się siła, ale tak jak powiedziałeś, precyzja.
Wilshere. Flamini. A teraz Sanchez. Casio. Per Mertesacker. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Trudny do obrony strzał, ale stanął na wysokości zadania. Pewnie chwycił piłkę. Ależ walczą o piłkę. Sędzia kończy pierwszą połowę. Rezultat do przerwy dwa do zera.
Bitte zum Ticketschalter am Haupteingang.
No i zaczęło się drugie czterdzieści pięć minut. Ilkay Gundogan. Ależ fatalne podanie. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Wilshere.
Próbują teraz skrzydłem. Strata w środkowej strefie boiska. Sanchez. Oddaje strzał. Nie wierzę! Poza bramkę.
Przestrzelił, a podanie było przecież fantastyczne.
Sven Bender. Złe przyjęcie i strata piłki. Alexis Sanchez. Flamini. Posyła w pole karne. I za chwilę rozpoczniemy od bramki. A jednak żółta kartka.
Poczekał na przerwę w grze i teraz mu pokazał żółty kartonik.
I będziemy mieli wrzut z autu. Łukasz Piszczek, Sven Bender, Santi Cazorla, Sanchez. Udanie podskoczył nad ślizgiem i utrzymuje się przy piłce. Per Mertesacker. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Shinji Kagawa. Ramsey. Alexis Sanchez. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Santi Cazorla. Santi Cazorla. Welbeck. Błaszczykowski. Per Mertesacker. A teraz Sanchez. Ładnie wymieniają podania. Czy to wykorzysta? Strzela! Gol! Pokonał bramkarza.
W drużynie prowadzącej nastąpiła zmiana zawodnika.
Und der Torschütze für Arsenal in der achtundsechzigsten Minute mit der Nummer neunzehn, Santiago Cazorla González, Santi Cazorla.
Szkoda, że nie opanował tej piłki. Welbeck. Ramsey. Za moment wznowienie gry przez bramkarza. Shinji Kagawa. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Sven Bender. Kapitalna wrzutka! Sven Bender! Nie ma gola! Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny. Szykuje się do dośrodkowania. I będzie rzut rożny. Obrońca wykazał się teraz przytomnością umysłu. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Piłka w siatce. Piękna bramka zdobyta przez obrońcę.
Ma chłopak talent, ale też pozwalają mu grać ofensywnie.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Welbeck. Jakub Błaszczykowski. Shinji Kagawa. Wymieniają piłkę między sobą. Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz. Walcott. A teraz przy piłce Podolski. Czy to wykorzysta? Uderza! Strzał był niecelny.
Marcel Schmelzer. Piłka wyszła na aut. Czy będzie strzelał? Ależ piękna bramka!
Nie po raz pierwszy w tym meczu potwierdzają swoją dobrą postawę.
Teraz nikt już nie powie, że ma wątpliwości, komu należy się zwycięstwo.
Ta piłka wpadła do siatki centymetry pod poprzeczką.
Niewiele czasu do końcowego gwizdka sędziego. Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej. Danny Welbeck. Welbeck. Ramsey. Czy strzela? Jest! Znakomicie! Nie sądziłem, że to będzie czarny dzień Arsenalu.
Tak, zdobywają bramkę w przegranym wysoko meczu.
Torschütze für Arsenal in der neunzigsten Minute mit der Nummer neun, Lukas Podolski.
Shinji Kagawa. A teraz przy piłce Podolski. Łukasz Podolski. Czy to dobra okazja? Świetnie, daleko wyszedł, no i zażegnał niebezpieczeństwo. Coś niespotykanego. Wędruje teraz bramkarz, jak widzimy, w pole karne rywala. Będzie chciał pomóc partnerom przy rzucie rożnym. Alexis Sanchez. Oglądaliśmy dzisiaj aż sześć goli. Mecz kończy się wynikiem cztery do dwóch.
Liebe Sportfreunde, ein kurzer Hinweis. Die Autogrammstunde mit den Spielern beider Mannschaften findet in der Westkurve vor dem Block dreißig Minuten nach.
Mecz towarzyski, ale zwycięstwo zawsze cieszy.
Tak, choćby ze względu na aspekt psychologiczny.